Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym mega krótkim filmie, krótszym niż dotychczas. Dzisiaj omówimy sobie trzy nowości, które są w niemieckim Rossmannie, ale również można je zamówić w Polsce online. Tutaj mamy styczność z Chili Bomb, nie z Juicy Bomb od Essence i jest to błyszczyk powiększający usta. Także efekt powiększenia ust będzie wywołany poprzez pieczenie ust. Także jeżeli nie lubicie błyszczyków powiększających usta, które pieką, to niestety ta opcja dla Was nie będzie odpowiednia. Jeżeli chodzi o skład, jest wyśmienity. Tutaj nie mamy parafiny, plastiku, talku, kancerogenów, mutagenów. I tutaj mamy połączoną pielęgnację z tym chwilowym, wizualnym efektem powiększającym usta. Także pierwszy taki błyszczyk w portfolio bombów od Essence z cudownym składem. Także w niemieckim Rossmannie stacjonarnie możecie go dostać bezproblemowo, a online w Polsce również go możecie upolować. Produkt ma wzorowy skład, nie mam do niego jakichkolwiek zastrzeżeń. Także jeżeli lubujecie się w takiego rodzaju preparatach, to jak najbardziej macie okazję skorzystać. Bo typowe Juicy Bomby to już są przez wszystkich znane, ale Chili Bomby to jest dopiero changer, jeżeli chodzi o produkty z tejże serii do pielęgnacji ust. Także mamy tutaj mega dobry produkt o wysokiej jakości, koszt nie przekraczający dziesięć złotych. Także o czym my tutaj, kochani, rozmawiamy. Następna nowość od Essence jest to Bouncy Plump, jest to Hydrating Dewy Spray i jest to fixer utrwalający makijaż, który ma cudowny skład. Nie ma alkoholu, nie ma plastiku, nie ma P V P, nie ma trietanolaminy, nie ma parabenów, będzie odpowiedni dla każdego typu skóry. Także gorąco go polecam. Tutaj macie nowość od Essence kolejną, Bouncy Plump Smoothing Primer, no i to jest bubel. Produkt, który zawiera mikroplastik, także nie ma z mojej strony tutaj jakiejkolwiek realnej możliwości na rekomendację tego produktu, mając na względzie jego obleśny skład. Bo to nie jest skład prawidłowy, to jest skład obrzydliwy. Ja sobie jako świadomy konsument nie wyobrażam aplikować na twarz mikroplastiku, aby mieć pozornie gładką twarz. Ja mogę zrobić sobie realnie gładką twarz, realnie długoterminowo działającymi składnikami, ale nie plastikiem. Ja nie mam zamiaru tutaj wchodzić z jednej skrajności w drugą skrajność i tak się bawić przez całe życie jabada. Także jeżeli chodzi o tą nowość z Essence Bouncy Plump, to primer jest syfem. Produktem bezwartościowym, bezużytecznym, którego w zdecydowanym stopniu należy unikać i po prostu nie kupować. Także ogólnie z tej nowej serii właśnie Bouncy Plump to te, tylko tak naprawdę fixer jest warty uwagi.
Fixer. Fixer można z czystym sumieniem, z czystym spokojem kupować i tutaj z tego względu Wasza skóra nie ucierpi, a wręcz będzie zadowolona. Ale jeżeli chodzi o primer napakowany mikroplastikiem, co czyni go totalnie produktem bezwartościowym, bezużytecznym, opcjonalnie nadającym się może w rękawiczkach do nabłyszczenia skórzanych butów, bo to Wam zapewni mikroplastik, ale Wasza skóra nie zasługuje na to, aby był na niej mikroplastik. Podchodźmy do skóry holistycznie, zadbajmy o nią, my też byśmy nie chcieli tego mieć. Także w zdecydowanym stopniu unikajcie tej bazy od Essence. Na dzisiaj to tyle. Trzy nowości. Z tego dwie nowości cudowne, mm, a jeden to bubel. No ale zawsze musi się pojawić jakieś ciemne ogniwo, jeżeli chodzi o nowości. Także produkty dostępne w niemieckim Rossmann od ręki, poza tym primerem śmieciowym oczywiście, kochani, albo internetowo. Także jeżeli Wam się filmik podobał, to łapka w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam cudowną energię. Ze szczerego serca Wam dziękuję za dzisiejszy krótki kolejny film, ale musiałem Wam te nowości pokazać. Do następnego filmu, trzymajcie się ciepło, buziak wielki, pa pa.